Beata Kozidrak, tańcząca właśnie na koncercie w bardzo zmysłowym, bym powiedział, sensualnym, seksownym tańcu, która wzbudziła bardzo dużo kontrowersji, bo widownia jej zarzuciła, że po prostu nie wypada, że było to niesmaczne i tak dalej. Co ty o tym sądzisz?
Widziałam taniec i to już nie pierwszy raz. Jest to taniec, który Beata wykonuje podczas piosenki o prostytutce. Jest to bardzo znana piosenka, którą wykonuje od lat. Jest to pewien wyraz artystyczny, tak mogę to nazwać, część występu. Ona dokładnie tak tańczy od 84 <laughs> roku przy tej piosence, więc ja myślę, że to jest trochę takie wyciągnięte z kontekstu. Ludzie teraz wyciągają telefony na koncertach, wszystko nagrywają zamiast słuchać, ale dobrze, mamy taki materiał, został udostępniony. Ludzie wylewają takie pomyje, okropne opinie, są czasami bardzo kontrowersyjne, komentarze w internecie, ale tak naprawdę nikt nie chce przyjść i powiedzieć tego tak tutaj oficjalnie, co sądzi. A rzeczywiście było to no, trochę wyrwane z kontekstu, bo czy są inne filmy podczas innych piosenek, trzeba byłoby się przeanalizować może taką sytuację i wtedy zastanowić się, czy to pasuje wszystkim, którzy oglądają, ale z drugiej strony jest to artystka, no, która po prostu występuje na scenie, rusza się, tańczy, daje wyraz swoim emocjom. A chyba najbardziej srogie są kobiety.
O tak. A może pani Beata Kozidrak trochę zaczepia produkcję Tańca z Gwiazdami? Może by chciała wystąpić na waszym parkiecie?
My nawet chcieliśmy, i Beata, żeby Beata przyszła do Halotu Polsat, ale terminy jakby nie sprzyjały temu spotkaniu. Wiem, że takie jest w planach, więc mam nadzieję, że sami będziemy mieli okazję porozmawiać z Beatą o jej występach, o jej tańcu i o wszystkim, co jej dotyczy. Ona jest bardzo otwarta i serdeczna, więc myślę, że z chęcią by porozmawiała z nami na żywo w zasadzie o tym wszystkim, co się wydarzyło.
A widziałabyś ją na parkiecie Tańca z Gwiazdami?
Jak najbardziej, byłaby świetna na pewno. Zresztą ona się fantastycznie rusza, ma poczucie rytmu. To jest człowiek sceny. Myślę, że by była wspaniała.